Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w czymś, czego ja się kompletnie nie spodziewałam, a mianowicie Nekopara dla kobiet. Nekopara taka zwykła to oczywiście są panienki kotki i to jest gra visual novelka skierowana oczywiście dla męskiej części, chociaż w dzisiejszych czasach to i dla nas kobiety, czemu nie? Ale słuchajcie, no wiadomo, ja tutaj jak zobaczyłam tę grę u Nekociang, to miałam takie, co się dzieje, co? Nekopara dla pań, o co chodzi? Weszłam, słuchajcie, na Steama i okazało się, że w ogóle ta gra jest za darmo. I byłam bardzo sceptyczna, <laughs> dlatego już zaczęłam sobie chwileczkę, patrzyłam, czy tutaj wszystko działa, czy tam panowie też działają. No i zobaczyłam sobie kawałeczek, dlatego mam tutaj continue. No i słuchajcie, stwierdziłam po tym kawałku, że nagrywamy serię, ale to już pewnie widzieliście, bo na pewno wam dałam znać, słuchajcie, że takie coś wyszło. No i słuchajcie, oczywiście zaczniemy sobie tę grę. Ona nie jest długa z tego, co już sobie tam przeglądałam, więc tutaj nie będzie jakoś tam miliarda odcinków i całe szczęście, bardzo mnie to cieszy. No i kochani, bardzo bym chciała, żeby ta seria dotrwała, do tej serii dotrwali i inni ludzie, także byłoby mi miło, jeżeli wiecie, dalibyście znać, jak wam się gra podoba, no bo YouTube i te jego algorytmy to ostatnio jest pożal się Boże, także bardzo bym była wdzięczna za waszą aktywność. No to kochani, lecimy new game, no i zobaczymy, jak to będzie. No, cześć. <laughs> Witam.
フェンネルさん、おはよう。
Cześć, Fennel.
お、もう来 て たのか。
O, a ty już tutaj, Fennel, ale żeś szybko przylazł.
フェ ンネルは早いな。
うん。約束の10 分前ですね。
No dobra, jesteście 10 minut wcześniej, to bardzo dobrze.
10 分前行動が できるのは 良いことです。
W takim razie możemy zacząć sobie od razu.
これからも心がけてください。
No i starajcie się, żeby weszło wam to w nawyk.
そういうフェンネルさんは いつから ここに？
A ty, Fennel, kiedy tutaj przybyłeś?
僕 た ちより 早 く来てたから、15分前。
Byłeś tutaj przed nami, a więc co, jakieś 15 minut temu? <laughs> Jaki jest słodki.
30分前です。
Dokładnie to 30 minut temu.
30 分前？
30分前。
30?
今日は雇い主に 初め て会う日です。
No dobrze, dzisiaj będziemy spotykali się z naszym pracodawcą po raz pierwszy.
遅刻などもってのほか。とはいえ、早く 着きすぎる訪問も失礼に当たります。
Spóźnienie się nie wchodzi w ogóle w możliwość. No i jak już o tym powiedzieliśmy, przybycie za szybko także nie jest widziane w dobrym świetle.
あはは。
Ojejku, ty to wszystko traktujesz tak poważnie, Fennel.
フェ ンネルさんは真面目だな。あ
No, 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 jaki on jest słodziutki, ale dla mnie chyba za młodziutki.
れ？
No dobra, chwileczkę.
そういえばローリエさんは？
Ojej, Laurier gdzie jest? O, ja muszę Jadinowi dać to do przeczytania z jego niewymówieniem R.
こ の近くにはいないみたいだな。
Nigdzie go tutaj nie widzę.
え、どう しよう。
No dobra, co powinniśmy zrobić?
そろそろ時間 なのに。
To niemal już czas.
スマホに連絡して みるぞ。
Dobra, ja do niego zadzwonię.
お、電話に出ないな。
Nie odbiera, ale przynajmniej nie ma go wyłączonego.
繋がるから電源は切ってない み たい だが。
仕方ありません。
No dobrze, nie mamy wyboru.
待ち合わせ時間になっても来 な かったら、私 たちだけで先に 挨 拶しましょう。
Jeżeli go tutaj nie będzie na czas, pójdziemy bez niego. No, lecimy, słuchajcie.
結局、時間にな っ ても来 な か ったね。
No i wygląda na to, że się tutaj nie pojawi na czas.
誠司さん、ディル君、行きま。
No dobra, Sage Deal, idziemy.
うん。
Okej.
どんな人か楽しみ だな。
A już się nie mogę doczekać, jak zobaczymy naszego szefa. A to my. <laughs>
うわあ、壁 に古時計がかけてある。
Wow, zobaczcie te wszystkie antyczne zegary na ścianach.
雇い主の趣味でしょ うか。
A, może to jest hobby naszego...
良い趣味をしていますね。
O, już tutaj jest owner, już tu nie jest boss, tylko no, naszej pani albo pana. Widać, że zna się na kulturze.
お、俺たちの 雇い主は大学を卒業したばかりの女の子だと聞いてるぞ。
Hej, ale ja słyszałem, że naszą szefową będzie kobieta, dopiero co skończyła studia.
内装は彼女のおじいさ ん でしょう。
No to wiesz, może to właśnie jej dziadek jest odpowiedzialny za dekorację.
もともと、この店はその 方が経営されていましたからね。
Myślę, że to on był tym, kto zarządzał tym miejscem od samego początku.
さて、彼 女は、
No w takim razie teraz ona.
はあ。
O, jaki ten jest śliczny, on mi się najbardziej, słuchajcie, spodobał. Czyżby to był nasz Laurier?
あ、
O!
気持ちよく寝 てたのに、想 像しいな。
Ale wy jesteście głośni, ja tak sobie dobrze tutaj spałem kocim spaniem.
ローリエさん。
A to Laurier. No, Laurier.
お、ローリエが一番乗り だな。
O, Laurier, a więc już byłeś tutaj przed nami. Co ty wyrabiasz?
何をしているんですか？
ああ。
A czy to nie jest oczywiste?
見 ればわかるだろう。
どうしてあなたが彼女の膝で 寝 ているのか と 聞いているんです。
Ja się ciebie pytam, co ty sobie myślisz, śpiąc jej na kolanach? Uuu, czy możemy pogłaskać?
今日からここが 俺の寝床になるからだ。
Będę sobie spał, gdzie ja chcę. Czy to nieprawda, panienko?
そうだろ、ご主人様。
<laughs> Widać, my nie jesteśmy za bardzo zadowoleni.
ほら、こいつ も同意した。
No widzisz, powiedziała, że tak.
はあ、どう 見ても困って 笑っている だ けで しょう。
Z mojego punktu widzenia to wydaje mi się, że ona ci odmówiła, ale dobra.
あなたも嫌なら 嫌 と 言 いなさい。
Jeżeli ci się to nie podoba, musisz mu powiedzieć, inaczej on po prostu przez ciebie przejdzie.
でないと猫 は調子 に乗 りますよ。
Nie, dziękuję.
うーん。
Słuchaj, mi się wydaje, że kocie chłopaki i tak się nie będą <laughs> słuchać.
言 っても猫だからあんまり気にしないと思うよ。
ま、それが猫 のいいところでもあるがな。
Ach, no przecież wszyscy to w nas kochają, co nie?
そういうことだ。
Dokładnie. Ach, koty. No, to prawda.
はあ、俺は眠いから寝る。
No nic, jestem taki śpiący. Wracam spać.
あはは。
Ojejku, ty jesteś taki niezależny Laurier.
ローリエさんは自由だな。
ん？
O, a no tak, nie przedstawiliśmy się, prawda?
ああ、まだ自己紹 介してなかったよね。
A Lori się przedstawił?
ロー リエさんからはされてない？
A, śpi, ma nas w pupie.
本人は寝ちゃって るし。
<laughs> A i znowu śpi. No dobrze, to chyba powinniśmy się przedstawić, Fennel, co?
フェンネルさん、僕 たちから自己紹介 するでいいかな。
そうですね。
Oczywiście, ja będę pierwszy.
では、私からしましょう。
No, wygląda, jakby chciał być pierwszy. Tu by się mu takie rumieńce przydały, jakby ktoś mu dorysował.
フェンネルです。
Jestem Fennel.
好き な食べ物はクリームチ ーズと生ハムのパスタ。
Moje ulubione jedzenie to prosciutto i kremowa pasta.
得意料理はパスタ全般ですが、和、洋、中、何でも 作れます。
Mogę ugotować wszystko, od japońskiego po zachodnie, aż po chińskie, ale ogólnie specjalizuję się właśnie w pastach.
趣味は読書と仕 事です。
Moim hobby to czytanie i praca.
あなたが一人前の オーナーになれるよう、私が指導するので、どうぞよろしくお願いします。
Nie jestem zdziwiona. Będę tutaj, jeżeli będziesz potrzebowała czegokolwiek, jeżeli chodzi o zarządzanie kafejką. No i nie mogę się doczekać współpracy z tobą.
セージだ。
A ja nazywam się Sage.
好き な食べ物は焼き 魚とどら焼き。
Moje ulubione jedzenie to grillowana rybcia i toriyaki.
得意料理 は和食全般。趣 味は風呂に入ることとスイーツ巡りだ。
Torayaki, przepraszam. Specjalizuję się w japońskiej kuchni. Nie jestem zdziwiona. Lubię brać kąpiele i próbować wszystkich słodkości.
俺は力持ちだか ら力仕 事は 任せてくれ。
Jestem naprawdę silny, więc jeżeli musimy coś podnieść, licz na mnie.
ディルです。
A jestem Dill.
好きな食べ 物はハンバー グとオムライス。
Moje ulubione jedzenie to hamburgerowy stek i omurice, to chyba jest japońskie.
得意料 理は洋 食 全般だよ。
Jestem naprawdę dobry w gotowaniu wszystkiego, co zachodnie, ale myślę, że specjalizuję się w tym, co najbardziej lubię.
特に好物のハン バーグとオムライスが得意かな。趣味は散歩とファッション雑誌 のチェック。
Lubię się przechadzać i czytać magazyny modowe. Nie jestem zdziwiona, jaką on tutaj ma opróżkę.
おじいさんが亡くなって、いきなりお店 を 継ぐこと になっちゃって大変だと 思うけど、僕 たちも協力す るから 一緒に頑張ろうね。
Wiem, że to może być troszkę dużo dla ciebie, wiesz, odejście twojego dziadka i przyjmowanie przez ciebie tej kafejki, ale jesteśmy tutaj, żeby ci pomóc i damy z siebie wszystko.
ローリエさん、最後はあ なたですよ。
Laurier, twoja pora. <laughs> Laurier?
ローリエさん。
はあ、大きな声を出さなくても聞こえている。
A nie musisz krzyczeć, przecież się słyszy.
ローリエだ。
No, ja jestem Laurier, kocham kanapeczki i naprawdę świetnie mi one wychodzą.
好きな食べ物はサン ドイッチで、得 意料理 も同じ。
Moim hobby jest spanie i
趣味は寝ることと、お気に入りのものにちょっ かいをかけることだ。
bawienie się rzeczami. Co masz na myśli?
俺を働かせたかったら、それなりのご褒美はく れるんだろう。
Jeżeli chcesz, żebym dał z siebie wszystko, przygotuj dla mnie coś w zamian, dobrze?
ローリエさん、雇い主をあんまり困 らせないでください。
Laurier, mógłbyś przestać sprawiać, że nasz pracodawca jest niekomfortowo się czuje?
あ はははは。
<laughs> No dobrze, to w takim razie nasza czwórka będzie pracowała w tej kafejce.
今 挨拶した4匹がこの店で働くんだ。
すでに開店の手続きは済ませていて、準 備も万端。
Wygląda na to, że wszystko jest już przygotowane, żeby zostało otworzone.
明日から問題なく開店できるの ですね。
Jutro z samego rana powinniśmy się tym zająć.
それなら今日は 一日寝 てい られるな。
W takim razie wygląda na to, że przez cały dzień możemy spać. Nie ma mowy.
うん？
Co?
これか ら俺たちを家に案内したい？
Chcesz nam pokazać nasze miejsce? W sensie...
そっか、住 み込み で働くこ とになるんだもんね。
A no tak, przecież my tutaj będziemy i pracować, i mieszkać, prawda?
<laughs> どんな家なんだろう、楽しみ。
<laughs> A już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, w jakim domu będziemy mieszkać. No kurczę, taki kolonialny.
わあ、映画に出てきそうな家。
Kurczę, wygląda, jakby był wyciągnięty z jakiegoś filmu.
それに、ここだ け時間が止ま ったみたいだな。
Albo tak jakby czas kompletnie o tym domu <laughs> zapomniał.
やはり、あなたのお じいさんは良 い趣味をしていますね。
Joć. Ach, twój dziadek miał niesamowity kunszt.
きっと、中も こだわっている のでしょう。
Jestem pewien, że wewnątrz również jest wspaniale.
このような場所で寝泊ま りで き る こと に 感謝します。
Naprawdę cieszę się, że będę mógł żyć w tak wspaniałym miejscu.
俺は屋根さえあれば ど こで もいい。
Tak długo jak mam coś nad głową, jest super, bo mogę spać.
うん、俺も似た ようなものだ。
<laughs> Ja tak samo.
は あ、あなたたちは。
Och, wasza dwójka.
立ち話もなんだし、彼女 に案内してもらわない？
No nic. Wystarczy już tego gadania. To co? Pokażesz nam, co w środku?
そうですね。
W rzeczy samej.
案内、よろしくお願いします。
Jeżeli mogłabyś prowadzić? A jak tu ładnie.
うわー、中も素敵 だね。
Wow, zobacz na to miejsce. O, jaki on jest zadowolony.
はい。壁の色とヴィンテー ジ家具が調和して、落 ち 着く空間を作り出しています。
Tak, kolory ścian idealnie harmonizują się z tymi starymi meblami. To naprawdę tworzy niesamowicie przyjemną atmosferę.
ここで朝のコーヒーを飲むのは幸せで しょうね。
No, chyba nie ma lepszego miejsca, w jakim moglibyśmy się napić kawusi, prawda?
はあ、おやすみ。
No, dobranoc. <laughs> Jak ty będziesz z nami pracował?
ローリエはよく寝るな。寝る子は育 つって言うし、寝てい ていいぞ。
Lori naprawdę może spać gdziekolwiek, co? No dobrze, w takim razie przecież chodzenie wcześniej spać jest bardzo dobre dla naszego zdrówka, a więc myślę, że w sumie to miał rację. Sofy nie są są do siedzenia, a nie do spania.
ソファーは座る場所 であって、寝る場所ではありません。
Po coś przecież łóżka istnieją.
猫はソファーでも 寝るだろう。
No proszę cię, przecież sofa też jest dla mnie miejscem do spania.
ソファーに限らず、居心地が良ければ どこ でも寝る。
Przecież my, koty, śpimy wszędzie, gdzie jest komfortowo. No na przykład na kolanku naszej panienki.
例えば、ご主人 様の膝とかな。
Jezu, oni nas za Gosiu dzień sama mówią, o kurczę.
うん、よくわかる。
Uch. Mhm. No, to jest dobry pomysł.
まあ、俺が 彼女の膝で寝たら、足が し びれて大 変だろうが。
Chociaż w sumie gdybym spróbował, to myślę, że to właśnie jej nogi by poszły spać, ale nie byłoby to dla niej zbyt fajne.
僕も膝で寝 た い気持ちはわかるかな。
Cóż, ja też rozumiem, że dobre kolanko to jest to. <clears throat> Jezus. No, dziękuję, Fennel, dziękuję.
リビングを案内してもらったので、次は部屋に案 内 してもらいましょ うか。
No dobrze, w takim razie widzieliśmy już the living room. Widzieliśmy główny pokój, a więc co? Pokażesz nam nasze pokoje?
僕たちが住む部屋は2階？
A, będziemy na drugim piętrze.
もしかして 4 匹で住むのかな？
Czyżbyśmy wszyscy mieli jeden pokój?
それなら俺はリ ビ ングで 寝させてもらう。
Jeżeli o to chodzi, to ja zostaję w głównym pokoju.
うる さいのは まっ ぴらごめんだ。
Ja nie znoszę, jak jest głośno.
私も勉強に 集中できな いので、うるさいのは困ります。
Ja także potrzebuję ciszy, żeby się uczyć.
かといって、リ ビングで寝るというのは賛成しかねますが。
I jak już o tym mówimy, ja nie zadowolę się tym, żeby spać w salonie.
俺は賑やかでい いと思 うけどな。
Szczerze, to ja lubię, jak jest głośno.
僕もみんな で ワ イワイするのは 好 きだから、4 匹一緒で いいよ。
No, a ja się lubię z wami chłopaki bawić, a więc super, jeżeli będziemy mieli jeden pokój.
え？
Co?
2階 に 1 匹ず つ部屋があるの？
Każdy z nas ma swój własny pokój.
助かります。
No i cudownie, ten jak się cieszy.
うわ、それならず っと 寝てら れるな。
No i super, będę mógł sobie spać tak długo, jak będę chciał.
残念だな。
No, a już miałem nadzieję.
セイジさん、みんなの部屋 に 遊びに行け ばいいん だよ。
Nie, no w porządku, jak chcesz, to możesz wpadać do mnie, Sage.
僕はいつでも大歓迎だ から、気軽 に遊び に来てね。
Możesz przyjść kiedy tylko chcesz, a więc zapraszam.
ありがとう。
Dzięki, człowieku.
遠慮なく遊びに行くぞ。
Znaczy kocie, nie? Wykorzystam. Coś bym to powiedziała, ale nie będę.
ああ、たくさん部屋があるね。
O matko, tutaj jest tyle pokoi.
うん、一番奥、右手の部屋はおじいさんが使ってた書斎で、そこは遠慮してほし いんだ。
Okej, tamte drzwi na prawo prowadzą do jakby gabinetu twojego dziadka, tak? Dobrze, tam nie będziemy wchodzić.
お前はどこの部屋を使ってるんだ？
A ty, gdzie mieszkasz?
書斎の向かい？
A, naprzeciwko. No dobrze, to ja sobie obok ciebie wezmę
それ なら俺 はお 前の隣だな。
あ、ロ ーリエさんずるい。
pokój. Ej, Laurier, to nie fair.
早い者勝ちだ。
<laughs> Jak jesteś za późno, to twoja wina.
悪く思うなよ。
Ja nie wymyśliłem tych zasad.
この中で俺といい勝負ができそうなのはフェンネ ルだが、まあ、俺 の独り 勝 ちだろう。
Prawdopodobnie Fennel jest tym, z którym będę miał największy problem, ale jakby nie patrzeć, i tak czy siak wygram.
彼女の飼い猫になりたいのなら、自分が 有用だと彼女に示せばいいのです。
Jeżeli chcesz zostać jej głównym kotem, musisz dowieść, że jesteś tego warty.
も ちろんそれを示 せる自信が私にはあります。
No i oczywiście jestem pewien, że to mnie to się uda. Jakiś główny kot.
争いからは何も生ま れな いぞ。
Wiecie, jak będziemy tak stawać naprzeciwko siebie, to nigdzie nas to nie zaprowadzi.
俺はせっかくなら4匹で仲良くし たいな。
Ja wolałbym, żebyśmy wszyscy byli przyjaciółmi.
僕もセイジさんに賛成。
Zgadzam się z Sage'em.
全員で彼女 の飼い猫 になればいいんじゃない？
Dlaczego wszyscy nie możemy zostać głównymi kotami? To jakieś te się będą działy.
あ、でも、飼い猫 に なったら僕を一番にしてく れると嬉しいな。
No, a nawet jeżeli tak będzie, to ja będę wciąż numerem 1. Chciałbym zostać przynajmniej.
どうしたの？
No co tam?
なんだか戸 惑った顔してるけど。
Wyglądasz na zagubioną.
僕たち みんなお 店を 手伝いに来てくれただけだ と思ってたから、飼い 猫って言わ れて戸惑っちゃったんだ。
A, myślałeś, że byliśmy tutaj tylko po to, żeby pomóc tobie z kawiarenką. No i pierwsze, że słyszysz o jakimś głównym kocie w domu?
もしかして、学校から何も説明されてない？
Szkoła ci tego nie wytłumaczyła? Nic nie mówili.
そ っか。じゃあ 戸惑うのも無 理ないよね。
No, nic dziwnego w takim razie, że jesteś zagubiona. Oho, no i zarąbiście.
念のため確認させてください。猫が学校に 入って知 識と生きるスキルを身につける ことは あなたも知っていますよね。
Jeżeli moglibyśmy się tutaj na chwileczkę zatrzymać. Ty wiesz, że my, kocio chłopcy, chodzimy do szkoły, żeby oczywiście dostać wiedzę oraz takie Wymagane umiejętności, prawda?
さすがにそれは知っていまし たか。
A, no to dobrze, że chociaż to wiesz. <laughs>
生徒は飼い主か雇い主を見つけ る ことで学校を卒業す ることができます。
No i potem oczywiście studenci kończą szkołę, kiedy znajdują permanentne, czyli takie stałe zatrudnienie albo swojego tam pana, panią. <laughs>
早く卒業する猫がいれ ば遅く卒業す る猫もいるぞ。
Niektórym idzie naprawdę bardzo szybko, a niektórym trochę wolniej, czyli byś mówił sobie.
学校でいろんなことを学べるの は楽 しいんだけど、やっぱり猫 だからね。
Super jest, że możemy się uczyć nowych rzeczy w szkole, ale jakby nie patrzeć, wciąż jesteśmy chłopcu kotkami, co nie?
自分を心から愛してくれる飼い主や 雇い主に出会うことを 心待ちにしてるんだ。
Wszyscy chcemy znaleźć tego specjalnego szefa albo ogólnie osobę, która no, będzie naszym tym posiadaczem, tak? Czyli naszą panią, panem, których będziemy mogli kochać z całego naszego serduszka.
だから君がそうなるんじ ゃないかって 期待しち ゃって。
A więc naprawdę mamy nadzieję, że będziesz to ty. Jakie to słodkie.
ううん、謝 ら なくていいよ。
Nie, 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 nie musisz nas przepraszać.
期待しちゃった僕たちも 悪いんだし。
To nasza wina, żeśmy się tak troszeczkę zapędzili.
それならそれで 問題ない。
Ja problemu nie widzę.
ローリエさん？
Czemu Laurier?
こいつは喫茶店を 存続させたい。
Ona chce, żeby kafejka dalej oczywiście istniała.
でも人手が足りない。
No i nie miała ani na to pieniędzy, ani ludzi, których mogłaby zatrudnić.
ノ ウハ ウもない。校舎に関しては俺た ち も素 人だが、これから学べ ばいいだろう。
My też przecież dopiero co zaczęliśmy, a więc możemy się nauczyć naszej pracy, prawda?
ローリエさんの言う通りです。
Dobrze rozumuję.
彼女の飼い猫になりた いのな ら、自分が有用 だ と彼女に示せばいい。
Jeżeli chcesz zostać jej głównym kotem, musisz się po prostu starać i pokazać, że jesteś tego warty.
最初はその気がなくても、有用な猫であれば飼おうと いう気持ちにな ります。
Jak L'Oreal normalnie. <laughs> Nawet jeżeli ona no, nie ma takich chęci na samym początku, może jej uczucia się zmienią, kiedy dowiedziesz siebie.
確かに。
A to prawda.
うん、2 匹ともしっかり考 え てるんだな。
Kurczę, wasza dwójka naprawdę to przemyślała, co nie?
猫はみんな に愛される 生 き物だ。
Wszyscy kochają koty, a to prawda.
そっちの方面でご主人様をその気にさせるって方法もあるぜ。
Zawsze można zmienić jej nastawienie. Jakie ma ładne bransoletki.
例えばこん な風に尻尾をご 主人様の体に巻きつけ、
No na przykład taki tutaj tym swoim ogonkiem pomachasz,
にゃーんって泣いて甘えて、その気にさ せるとかな。
a potem zrobisz miau, takie bardzo słodkie. No i proszę bardzo działa. <laughs> Ojejku, biedna dziewczyna.
あ、大丈夫？
Hej, nic ci nie jest?
彼女を 困らせない でください と何 度も言いましたよね。
Jak wiele razy mam ci powtarzać, żebyś nie sprawiał, że ona się czuje niekomfortowo?
困らせる？
Dziękuję. Jak on może się czuć niekomfortowo?
猫 らしくアピールしただ けだ。
Przecież zrobiłem to, co każdy kot robi. Aj, no nic.
喋ってたら眠 くなってきたし、部屋で寝させてもらう。
Całe gadanie sprawiło, że jestem wykończony. Idę spać w swoim pokoju.
まったく、彼は。
Jezu, ten facet.
<laughs>
まあ、猫らしいと いえば猫 らしいよね。
No cóż, wiesz, kocio chłopcy muszą robić to, co muszą.
いきなりのことで彼女が混乱してるし、今日はここでお開き にし ない？
No, troszeczkę wiem, że mogło ci to przytłoczyć, ale jestem pewien, że sobie to tam przetrawisz. To co, może pożegnamy się już na dzisiaj?
そうですね。
W rzeczy samej. No dobra, to deal.
の、ディル君はどの部屋 にしますか？
Który użyjesz sobie pokój?
じ ゃあ、ローリエさんの隣にするよ。
No to ja pójdę obok Lauriera. Aha.
では、私は 一番階 段 に近い部屋にします。
No dobrze, to ja wezmę ten, który jest najbliżej schodów chyba, czyli ten.
それなら フェンネルの隣 にするぞ。
No ja będę obok ciebie, Fennel.
これで全員、部屋が 決まりましたね。
No dobrze, to każdy z was ma już swój pokój, tak?
うん。あ、さっきの飼い猫の話なんだけど、
Dokładnie. A jeżeli chodzi o te całe bycie głównym kotem,
今すぐには決められないけど、前向きに考えたい？
teraz nie możesz podjąć decyzji, ale co, chociaż przemyślisz to, no wiesz, chcesz jeszcze troszeczkę czasu?
だか ら時間が欲しい。うん。
Tak.
そう言っ てく れ るだけ ですご く嬉しいよ。
No to ja się bardzo cieszę, że nawet chcesz sobie to przemyśleć.
学校側から派遣期間を設けられていませんからね。
Szkoła nie dała nam żadnego limitu, jeżeli o to chodzi.
あ な たに飼いたいと言ってもらえる よう努力 します。
Będziemy ciężko pracować, żeby przekonać cię, że to właśnie my jesteśmy stworzeni dla ciebie.
それで全員飼い猫になれたら 幸せだな。
Byłoby super, gdybyśmy wszyscy oczywiście stali się tymi twoimi głównymi kotkami w domu.
まずは喫茶店の手 伝いです。
No dobrze, ale zaczynając.
明日が初 日 なので皆さん頑張りましょう。
Jesteśmy tutaj, żeby pomóc ci w kafejce. Jutro będzie nasz pierwszy dzień i damy z siebie wszystko.
はーい。
Okej.
おう。
No raczej. A już się ciemno zrobiło. Przepraszam pana bardzo, co pan robisz?
おっと。
Ups. O, cicho bądź.
静かに。しかし、いきなり寝返 りを打つ とは思わなかったな。
Nie spodziewałem się tego, że się nagle obrócisz w swoim śnie.
危 うく叩かれるところだったぜ。
Niemal mnie przygniotłaś. A co ty robisz w moim pokoju?
ん？
Tak?
なん で 自分 の部屋が あ るのに、隣で寝てるのかって？
Czemu ja śpię sobie obok ciebie, kiedy mam swój własny pokój?
ここが寝 床 だからだ。
No bo jakby nie patrzeć, to jest miejsce do spania, nie? To jest łóżko.
猫はいつでもど こでも寝られるから、部屋で寝て も構わないんだが、やっぱり居心地 のいい場 所で寝た 方が、ぐっすり眠れるか らな。
My się możemy zawinąć i spać gdziekolwiek w każdym momencie. Nie mam nic przeciwko, żeby spać sobie w moim pokoju, ale spanie jest o wiele lepsze, kiedy jest komfortowo, nie uważasz?
お前のそばが一番よく 眠 れる。
Plus śpię obok ciebie i to jest najlepsze.
驚いてるのか？
Co, zdziwiłaś się?
お前は俺のお気 に入りだ。
Naprawdę cię polubiłem. To nam miło.
そうやって俺の言動にすぐ反応するのが見 てて面白い。
Twoje reakcje na to, co mówię, są niesamowicie intrygujące.
俺はいたずら好 きだから、お 前みたいな人間が 好みなんだ。
Wiesz, ja to taki jestem żartowniś sobie i uwielbiam ludzi takich jak ty. No to mi miło.
お前はどうだ？
No a ty co powiesz?
俺のような猫は嫌いか？
Czy jestem kociochłopcem, który podoba ci się?
どう答えたらいいいのかって顔をしてるな。
A, twoja twarz mówi mi o tym, że wciąż nie jesteś pewna, jak mi odpowiedzieć.
お前の困る顔、嫌い じ ゃない。
Całkiem ładnie ci w tym do twarzy.
ほら、もっと近 くに来い。
No chodź, przybliż się.
ああ、
No i tak jest bardzo dobrze.
これならぐっすり眠れそうだ。
Nim się obrócisz, to już będzie ranek. No, zarąbiście, ten już śpi. No, super. No dobrze, <laughs> kochani, słuchajcie, tutaj się zatrzymamy, bo mnie praca wzywa. Także, słuchajcie, dajcie mi znać, który kot wam się najbardziej podoba. I tak jak mówię, będziemy sobie robić z tego serię. Ona nie będzie jakoś wielce długa, ale mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić, trochę się pośmiejemy, bo śmiechu nigdy nie za wiele. No to co, słuchajcie, trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!